Witaj w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Tobie, jak, krótkiej instrukcji oczywiście, jak zrobić Power Coctail Mix Revolution w najbliższych Twoich dniach, aby było prosto i dynamicznie. Pierwsze co, bierzemy ananasa, odkrawamy. Jest on nam niezbędny, aby wykonać prawidłowo porannego smoothie. Odkrawamy taki kawałek, to jest z dużego, naprawdę dużego, dostępnego w naszych sklepach ananasa i go obieramy. Kroimy na części i obieramy końcówkę, odcinając to, co nie potrzebujemy. To wszystko wrzucasz do bardzo szybkiego i dynamicznego blendera, taki, który ma możliwość kreszowania lodu i uzyskamy dzięki temu smoothie, ale to będzie nasz pierwszy ze składników. Potrzebujemy ich raptem 3. Ananas ma w sobie składniki, które będą oczyszczać naszą krew, będzie prawidłowo funkcjonować nasz zespół jelitowy, będziemy mieli do czynienia z równowagą żołądkową. Ananas ma w sobie dużo wartości, jak zauważyłeś. Przede wszystkim zostawiłem korzeń, nie odcinałem go i nie wycinałem. Do tego wszystkiego potrzebujesz 4, 5, a ten jest bardzo mały, więc 6 umytych kawałków selera naciowego. Seler to jest coś, co pokochały gwiazdy Hollywoodu. Oczywiście ostrym nożem wszystko tniemy, wrzucamy do naszego blendera i tym samym będziemy mogli to zalać aloesem 100%, który kupisz dzisiaj wszędzie. Powinny być to 2 łyżki stołowe. Ja to oczywiście robię tak zwaną miarką na oko, ale na pewno tego było dużo. Tak masz przygotowane serum do tego, aby po poranku wyprodukować smoothie. Po miksowaniu proces trwa 1 minutę. Po jednej minucie powstaje idealne połączenie tych wszystkich składników. Do tego dolewamy 600 ml wody, to jest mniej więcej tyle, co tutaj widzisz. I mamy gotowe smoothie, które wygląda tak. Rano wypijasz dwie szklanki półlitrowe, są to te szklaneczki, półlitrowe, dwie takie szklaneczki rano i dwie takie szklaneczki wieczorem. Jeżeli jesteś sam i robisz Power Coctail Mix pojedynkę, to wystarczy Tobie na rano i wieczór. Natomiast jeżeli chodzi o dwie osoby, to mamy poranek i wieczorem robimy takiego samego drinka. W ciągu dnia potrzebujesz jeszcze Power Coctail. Power Coctail pijemy 2 razy dziennie co 4 godziny. Przygotowujemy go również w szklaneczce, mniej więcej tyle wody lub więcej do smaku i mieszamy. Zostawiamy na 3 minuty Po 3 minutach wypijamy i wszystkie składniki nabiorą takiego smaku wartości kalifornijskiej słodkiej pomarańczy. Czyli mamy smoothie rano, tutaj kontrola żywienia co 4 godziny po pierwszym posiłku, czyli po pierwszym śniadaniu jako dowolny napój i za 4 czy 3,5, 4, ale nie więcej niż 4 godziny wypijamy drugi taki power cocktail, który będzie kontrolował to, co jemy. Aktywujemy nasz przewód pokarmowy, dodamy bakterie reuteri, dodamy składników enzymatycznych, dodamy tego, co potrzeba, aby ta perystaltyka jelit i całego przewodu pokarmowego funkcjonowała optymalnie. Wzmocnienie, energia, to wszystko będziesz czuć. Po posiłku minimum raz dziennie Restorate, który występuje w saszetce lub w takiej puszeczce. I najlepiej po każdym posiłku, ale jeżeli nie masz takiej możliwości lub nie wziąłeś, zapomniałeś, nie ma stresu, po prostu minimum raz dziennie. To jest najwygodniejsze, co można zrobić, jeżeli chodzi o kontrolę przez produkty Power Cocktail i Restorate. Ten zawiera enzymy, ten zawiera składniki z 20 aż warzyw i owoców, a ten minerały. Smoothie oczyszcza, daje komfort, jeżeli chodzi o pracę jelit, daje sporą ilość fruktozy, glukozy, w sensie cukru i te dwa produkty dają nam stabilizację w ciągu dnia. Co zobaczysz? Zobaczysz smukłość sylwetki, zobaczysz poprawę energii, zobaczysz wiele uśmiechu, zobaczysz lepsze samopoczucie, lepszy rozruch każdego dnia, lepsze poruszanie, znikające plamki na dłoniach, hydrację skóry, która jest tutaj no mega, mega, mega ważna. To wszystko jest doświadczeniem w ciągu 14 dni testu, a po 14 dniach będziesz i zobaczysz, że warto podjąć decyzję, aby pozostać na tym programie o wiele, wiele dłużej. I to będzie dla Ciebie wyznacznikiem, jak warto zmienić się w ciągu 14 dni, poprawić w ciągu najlepszych 90 dni, kiedy dużo genów uzyskuje wsparcie i możemy dzięki nim zawładnąć zdrowiem, urodą, pięknem, witalnością, smukłą sylwetką, bo to wszystko przed nami. Tak wygląda Power Cocktail Mix Revolution w najprostszym, dosłownie najprostszym wydaniu. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i życzę samych sukcesów na tym programie. Hejo!